Siemano, siemano, z tej strony agent y, wywiadu z Armenii. Y, Dzisiaj zagramy sobie na hardzie po prostu zwykle tak, Isaaciem. Nie chce mi się tak szczerze mówiąc <laughs> czymkolwiek innym grać, tym bardziej, że powoli przydałoby się coś poodblokowywać i widzę, że pierwsze piętro nie za fajne. Mamy od razu fioletowego, szybkiego minibossa, który może nas wirusem zarazić, typu H- HPV typu czwartego, wirusowe za- zakażenie wątroby i inne pyszności. Niestety tylko dał nam piguła, a ta piguła to Infestation. Piguła, która sprawia, że sramy pająkami. Zajebista piguła. Bo dosłownie z gówna wpadają te pająki. Prawie wszedłem w kolce, jak zjeb jakiś. Co to za item? Chocolate milk. No. No to moje palce umrą, nie? Tym bardziej, że mam zakwasy. <laughs> Idealne połączenie po prostu. Zakwasy i, zakwasy i chocolate, chocolate milk, nie? Coś pięknego po prostu. O proszę, jaki ciekawy pokój. Tutaj od razu mamy dwa soul hearty. Podoba mi się to. Mamy dwie monety, które od razu mogę wpłacić. Mamy psa, który warczy. I od razu płacimy te dwie monety. Zajebiście. To może być super secret i nie ma super secretu. Więc idziemy na bossa. No i bossik jest niezbyt przyjemny, tak szczerze. Nie lubię na niego walczyć. Jak się ma latanie, to jeszcze jest luźny, nie? Ale tak normalnie to ciężko to jest. Trzeba po jak największych okręgach go bić i uważać na tego ducha, żeby za bardzo się nie panoszył. I mamy tutaj Blue Capa, co jest mega spoko. Mm, Tear Upy sprawiają, że szybciej nam się ładuje ten pocisk. I co ci śni? Nic ci nie śni, po prostu Bambo się, się bawisz. A w sumie mogę nagrać The Legend of, of Bambo. Dawno w to nie grałem. Też jest spoko. Mm, też z uniwersum Isaaca, spin-off. Jakbyście byli chętni, to napiszcie w komentarzach. Mamy tutaj mój ulubiony pokój. I nie wiem, czy tak szczerze mówiąc oddawać, czy nie oddawać. O to jest pytanie. Jeszcze pomyśl. Mamy również nasz, nasz upragniony Treasure Room. I item jest tak żałosny, że go nawet brać nie będę i nie będę tego komentować, co się stało teraz. Ja pierdzielę. I ogólnie chciałem też poinformować, dosyć ważne ogłoszenie parafialne, że teraz odcinki będą się rzadziej pojawiać. W sensie mm, dalej będą codziennie, jeżeli wszystko wyjdzie, pójdzie po mojej myśli. Ale na pewno będzie ich mniej naraz, nie? I czasem może się też tak okazać, że nawet będzie dzień bez odcinka, bo po prostu będę miał pracę, będę miał o wiele mniej czasu. Ale no miejmy nadzieję, że wszystko się dobrze ułoży tylko, nie? W końcu, w końcu trzeba pracować, kurde. Bez pracy to nie ma nic. Jakby to powiedział Christopher Kononowicjus. I mamy dużo zdrowia do oddania i chyba bym oddał, żeby dostać pierwsze Angel Room na pierwszym piętrze. No, oddam teraz H P.
Dobra, oddaliśmy zdrowie cztery razy. Dzięki czemu mamy szansę na Angel Room i boss się trafił w sumie łatwy. Chociaż w gorszej wersji, bo na pewno te muchy, one są trudniejsze od zwykłych, zdecydowanie. Tyle dobrze mogę je one-shotować za pomocą mojego y, kakaowego strzału. Zabrzmiało dosyć nieprzyjemnie i źle, ale... Uwaga. Dobra, muszę się skupić, bo nie chciałbym stracić szansy na mój ukochany Angel Room. Let's go, let's go. Dawaj, gincie. Pederaści. I dużo serduszek się trafiło, więc będzie dużo do oddawania. A nuż widelec jeszcze nam się trafi jakiś item w... Przepraszam, w tym. Sacrifice Roomie i... No tak szczerze mówiąc, nie za dobry loot. No ale cóż, no nic innego mi nie zostało, jak oddawać jeszcze H P, żeby wydropić coś fajnego. No i nic się nie trafiło. Niestety. Mm, Mamy tylko Soul Hearta, którego odzyskaliśmy, ale dzięki temu mieliśmy na początku y, Angel Room, z którego mamy nawet nie najgorszy item, tym bardziej z B F F-em fajnie działa, ponieważ no oprócz tego naszego rozprysku, mm, który stunuje przeciwników, to jeszcze tworzy ognisko na środku. To jest na, na pewno przydatne, tym bardziej przy jakichś przeciwnikach latających, a tymczasem lecimy na następne piętro i po prostu się nie zatrzymujemy, a nuż widelec może jeszcze uda nam się dojść na, y, na boss rush. Y, I mamy bardzo dobry item, Mutant Spider Quadshot. Tym bardziej z y, Chocolate Milkiem. Ja pierdzielę, normalnie jakbym miał Sonic z Quadshotem. Tylko że jeszcze lepiej. Dobrze się trafiło, kurde no. Ja pierdzielę. I generalnie za niedługo już negatyw odblokujemy. Jak się uda. Y, O co na pewno będę się starał. Widzę od razu na minimapie, że tutaj jest y, Soul Heart, którego chętnie bym zgarnął. Dobra, na spokojnie. Przejdź sobie gdzieś na bok. Dobra, udało się. Tutaj od razu wysadzamy po Soul Hearta i idziemy dalej. I mamy tutaj bardzo fajny pokój znowu. I fajne luty. No, jeszcze mi się zastanowił, z tego Black Hearta sobie na później zostawię, jakby co. Jakby mi dropło o wiele więcej serc, na pewno będę je oddawał. Mamy Secret Room, przydałaby się jeszcze jedna bomba, tym bardziej, że mam tyle monet. Świecę jak miliony monet, spłonęli mi odpalę ląd. Mm. I zdecydowałem, że będę oddawał H P. Może znowu się uda nam u-, y, uzyskać, y, Angel Room.
Nie uda się. Trudno. Devil Room też jest spoko. Dobra, i mamy Hacka, bardzo łatwy boss. Tak swoją drogą, kurde, w sumie podobny do bossa z pierwszego piętra, nie? Tylko jego po prostu w teorii trudniejsza wersja. A teraz z Soymilkiem i Quadshotem to tym bardziej to szybko przejdzie. Pójdzie, znaczy. No, idziemy spać, idziemy spać. No, gasimy światło. Dawaj, dawaj. Niestety się nic nie trafiło, ale mamy, mamy laczki. Dzięki czemu mamy dwa klucze, dzięki czemu będziemy mogli wejść do... Yy, a to bym otworzył chętnie, może jakieś czerwone serce dropną. Nie, dropnie piguła, który, którą sobie użyję później. Yy, do sklepu bym się na pewno przeszedł, yy, żeby kupić coś ewentualnie w tym sklepie, bo mamy dosyć kiepską sytuację, jeżeli chodzi o serce, jeżeli chodzi o itemy, a mamy dosyć dobrą sytuację finansową i mamy tutaj, uwaga, tak, jedno serducho, jedną kartę The Emperor, przyda się na następne piętro, kluczyk i resztę wpłacam do maszyny do dotacji po prostu. Do stu sześćdziesięciu na spokojnie dobijemy, sto sześćdziesiąt sześć nawet, zajebiście. Na szybko do Sacrifice Roomu. Ja pierdolę! <laughs> O, wiedziałem, że się opłaca. Dobra, dobra, lecimy, kurde. Lecimy i się nie boimy, lecimy i nie śpimy. Ja pierdzielę, wiedziałem, że to się będzie opłacało. I czemu się nagrywa? Jasne, że się nagrywa, aż dostałem obrażeń miliard. I mnóstwo sohartów jeszcze. Kurwa, dobra. Dobra, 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 lecimy. Ja chyba nawet bym przeraszował to piętro teraz. Po prostu się tepnę z Emperorem yy, do, do bossa. Tak, bo to... Nie, są katakumbsy, znaczy kiepsy y, drugie dopiero. Dobra, to jeszcze mogę szybko ukończyć. Albo bym zostawił może na ten, na matkę Emperora. Nie wiem, nie wiem, jeszcze się zastanowię. Ale na pewno teraz będę raszował piętra. Yy, nie będę zważał na to, czy trafi mi się Treasure Room, czy mi się nie trafi. Bo z takim zestawem to ja na pewno bym chciał... Yy, Jezu, kolejny Sacrifice Room. Nie no, już wystarczy tego... Tego, sak- <laughs> tego poświęcania się, nie? Mam już najlepszy item z Angel Roomu, to mi tyle wystarczy. Dlatego uwielbiam właśnie te pokoje. Dla takich właśnie momentów uwielbiam żyć i mamy bardzo chujowy item, ale jak to chyba podniosę, to dostanę All Stats Upa? Nie, nie dostanę, a szkoda. Musiałbym mieć empty vessel, a nie... Yy, znaczy nie vessel, tylko... No! Żarówkę pustą, a nie odpaloną. Ja pierdzielę. Co to za piguła? Health up. Chujowo, tak szczerze. Ale trafi nam się teraz prawdopodobnie Devil Room. E, A skoro się nam trafi Devil Room, to wydałbym tam bardzo chętnie nasze serduszka, żebyśmy ich nie mieli aż tyle. Mamy ich trochę za dużo i... No i tyle. Dobra, mamy naszego bossa. Nim jest Mega Fatty, który spłynie w kilka sekund dosłownie i dlaczego mi się postać zaczęła poruszać do przodu, pomimo tego, że nie naciskałem strzałki do przodu. A może naciskałem? Nie wiem, po prostu jestem podjarany chyba za bardzo. Yy, Damage up plus health up, nie za dobrze tak szczerze, lecimy po prostu dalej, od razu się teleportuję na bossa i... No i mam wszystko w życiu, nie?
Chyba. Nie, dobra, na następnym piętrze się tepnę. Albo na tym. O, nie będę się męczył. Loki. Bardzo szybki, bo bardzo łatwy bosik. Powi- Powinno nam szybko z nim pójść w miarę. To jest na pewno mega spoko. Mm, dawaj, dawaj. O, m- m- shot speed up się trochę przyda, bo mamy trochę za niski, Two of Spades. I mamy latanie, mamy generację serc, to jest na, na pewno mega przydatne, zajebiście. Ile byśmy musieli przejść na tym piętrze, żeby się dostać do tego bossa? Ja pierdzielę. Dobrze, że tutaj użyłem tego Emperora. Mamy tutaj pierwszy Curse Room, którego o dziwo tak długo nie było. Chętnie bym się do niego przeszedł, a na nim bym trochę zagrał, tym bardziej, że ma trochę czasu w zapasie. No i item dropnął bardzo dobry, Contract from Below. Yy, o znajdźki się już yy, w, ty, w tej grze nie musimy martwić. Mm, bardzo chętnie bym zgarnął kartę The Fool. Przydałaby się na pewno. Bo mamy aż trochę... Aż trochę co? Nie, po prostu karta The Fool by się przydała, tak? Żeby się wyteleportować potem z boss rushu. Już po zrobieniu go. A to z tego powodu by się przydała karta The Fool. Żeby po prostu móc... móc dalej eksplorować piętro. I Rubber Cement, też dobry item. Kurde mać. Ja pierdzielę. Boże, ale zajebiście. A tutaj musimy naładować strzał. Poczekać właśnie, aż on wystrzeli. <laughs> To jest piękne. Ja pierdzielę. A to jednak karta The Fool się nie przyda. Wszystko znaleźliśmy w miarę szybko. Dobra, lecimy do... O, Black Candle! Uwielbiam ten item. Ostatnio mi się go właśnie udało odblokować. Niestety to był run, który przegrywałem, więc nie jest to nagrane. Nie mam tego na kamerze, nie mam uprawnień na komputer. sto siedemdziesiąt trzy. Tu jeszcze wejdę. Tu jest tęczowe gówno, które chętnie rozwalę. Y, Do Boss Challenge Room by się przeszedł, zobaczył, jaki tam jest item i item jest nawet spoko. Jest to Range Up plus Luck Up. Na szybko bym tutaj tych bossów sobie pokonał. To jest przedsmak przed boss rushem, do którego na pewno nam się uda dojść. To Space sobie użyję od razu, bo czemu by nie w sumie. Ja pierdzielę, ale to jest, to jest rzeźnia po prostu, co się tutaj dzieje. O! Dobra, więcej monet do wpłaty do maszyny. Zajebiście. Tutaj możemy ognisko rozwalić, szybko wpłacić do maszyny to, co mamy. I lecimy na nogę mamy. I sto osiemdziesiąt pięć monet już wpłacone. Za niedługo sklep będzie ulepszony do drugiego poziomu.
Tutaj mamy maskę do zabicia i jest matka. Znaczy powinno pójść łatwo. Tym bardziej, że z jednego hita, takiego większego i tyle zadaliśmy. I prawie ją zone-shotowaliśmy dzięki temu itemowi. O, co dropniesz? Pająka niestety tylko. Nekropolisy dwójka, dobra, tu mogę się przejść tutaj. No i nic ciekawego tak szczerze tu nie mamy. Na, na nim bym szybko jeszcze oddał H P, żeby ewentualnie mi jakiś item kolejny dropnął. Jakiego poprzednik. Nie, piguła. Co to za piguła? I'm excited, nie za dobra piguła. Dobra, już nic nie dropniesz. To ja w takim razie idę po ten stapler, idę... O kurde. Waham się między fruit cake'iem a jabłkiem, bo po prostu jabłko będzie mega po prostu O P, a fruit cake będzie śmieszniejszy. I wiecie co? Biorę tego fruit cake'a, to będzie po prostu śmieszne jak te... E, jeszcze jedno bym zrobił. Na szybko bym dał e, exit game i continue. E, żeby po prostu mi się I'm excited wyłączyło, bo taki mały cheat niby, ale to jest irytujące mega, jakby mi się to odpaliło, miałoby się, miałoby mi się to odpalić na bossie. No i przed to bym prawdopodobnie tego boss rusha jeszcze przewalił, nie? A ja nie chcę przewalić boss rusha. O, karta wypadła, a to jest karta Justice, spoko. Rune Shard? Nie wiedziałem, że może mi się trafić Rune Shard. Rune Shard znaczy. To za runa? Chyba to było jakieś Daygod Purity, tak mi się wydaje. Ciekawe, nawet, nawet nie wiedziałem, że się może trafić. Rune Shard, takie jeszcze nawet chyba nie mam żadnej runy odblokowanej. Dziwne, bo nie może mi się trafić żadna runa, ale już mogło mi się trafić ten. Yy, Rune Shardy. Wiem, że moje palce umrą potem. Akurat zajebiście. Za niedługo rozpoczynam pracę i jeszcze zabijam swoje palce, nie? To jest bardzo dobry pomysł. Bardzo rozsądne to jest, co robię teraz. Bardzo rozsądnie zajmujesz się, z- zachowujesz się, Bartoszu. Bardzo rozsądnie, naprawdę. A czy ten śmietnik umrze? W końcu? No. I Fruit Cake chyba było wiele lepszym wyborem, jak mamy takie szybkie strzały, mi się wydaje. Nie żałuję, że go wziąłem, na pewno. Tym bardziej, że niektóre efekty się skalują z naszymi obrażeniami, które są tutaj aktualnie yy, wytentegowywane, a jak wiemy, o na przykład y, jak tutaj mamy y, Holy Shots, one się skalują z dwukrotnością naszych obrażeń. Jak miał na przykład Soy Milka, to by to było o wiele mniej niż jak mam Chocolate Milka. Więc to jest spoko, na pewno. Dobra, niech on się, nie, niech on sobie podniesie tam te dwie serducha i dropnie mi Rune Sharda, którego sobie użyję. Już chyba nie powinienem używać Rune Sharda, bo no, Rune Shardów nie powinienem używać teraz. Zachowam sobie je po... Po całym boss rushu dopiero. Wtedy zacznę je używać.
No ale boss rush, boss rush idzie mega sprawnie, mega szybko, mega przyjemnie, mega fajnie. Nie powinno być żadnych problemów. Yy, Internal Hearta tak szczerze mówiąc nie chcę. I czemu ja mam aż tyle tych rune shardów? Tutaj teraz trzy dropły dosłownie. Cztery. Co tu się dzieje? To ja jeszcze mógłbym... O, tak sobie atakować. No szkoda, że nie będę miał już jak wpłacać do maszyny do dotacji. Isaac Head odblokowany, po prostu. Tak szybko. I mamy tutaj część do przemiany Bookworma, co jest spoko. Po prostu teraz użyję. Chociaż w sumie mógłbym z tym cały czas biegać tak szczerze, bo pay to win jest mega słabe. Rune Shardów sobie poużyję. Używam. No i co? No i lecimy na następne piętro, nie? I przypadkowo Eternal Hearta zgarnąłem. Nie za fajnie, ale trudno. Let's go do otchłani matki. O, Baby Bender udało mi się odblokować, bo y, użyłem sobie po prostu karty z samonaprowadzaniem. Y, to jest spoko trinket nawet. I mam tam przejście na następne piętro i nawet nie wiem, czy z niego nie skorzystać, tak szczerze. I po prostu na następnym piętrze już y, zmaksymalizować swoje szanse na Devil Room. No to, be-, to będzie przyjemny ranik. Nie no, ale chyba nie będę korzystał, bez przesady. Na pewno tutaj otrzymam obrażenia po prostu na, na matce. Znaczy na matce, tylko na bossie, żeby... O, i jeszcze dwa Soul Hearty dropły, zajebiście. No to? Ghost Baby, nic ciekawego. Hermita nie chce, z Rune Shardem sobie pójdziemy po prostu dalej. Przed chwilą zabiłem dwóch bossów, ale nie zdążyłem nagrywania <laughs> włączyć. Mamy Judgmenta. Potem jeszcze więcej oddam, jak mi się trafią czerwone serduszko. Mamy nasz Secret Room i mamy tutaj tęczowe gówno, które od razu rozwaliłem i ich bym nie wysadzał. Mimo to, że mogłem jakieś monety z nich dropnąć. Znaczy na pewno dropną. Ale na razie po prostu wolę jeszcze tego nie rozwalać i mamy... O Jezu! Dziwka Babilonu. Zajebisty item. Tylko musiałbym nie mieć w ogóle serc. No. Dlaczego on nie strzelał nic, jak ja strzelałem? Nie wiem, co się dzieje z nimi ostatnio, z tymi przeciwnikami, co po niektórymi. Jak tak dziwnie się bagują, że nie działają kompletnie. Niczym s- system komunistyczny. No cóż, no niestety się nic ciekawego nie trafiło. Do podniesienia mieliśmy chyba około, tak żeby nie skłamać, z pięć soul heartów na całym piętrze ogólnie. Więc bym się na szybko zbił do czerwonych serduszek, aby zminimalizować swoją szansę na Devil Room. Aby na następnym piętrze już na pewno y, otrzymać y, właśnie Devil Room, aby móc przejść się na szatana, aby odblokować negatyw. Mamy tutaj nasz Secret Room, w którym jest y, Golden Key, co jest spoko. Mm, niestety tego nic nie dropło, idziemy na bossa. Ja od razu wchodzę w jakiegoś przeciwnika. Dlaczego on jest taki przyspieszony, ten boss?
Jezus Maria, trochę się przestraszyłem. Mimo to, że mieliśmy aż cztery procent szans przez y, Black Candle, to na szczęście się nie udało. Y, ja pójdę po resztę Soul Heartów i już idę na następne piętro. Co to za piguła? Aha, I found pills. No, skakam sobie z tej krótszej drogi, nie będę iść naokoło jak debil. I od razu idziemy maksymalizować nasze szanse na... na Devil Room. Mamy tutaj pigułę Health Up, chętnie ją wezmę, czemu nie? Mamy tutaj Curse Room, do którego chętnie bym się przeszedł i mamy tutaj żebraczka. Bym szczerze sprawdził, czy tu nie ma może... Jest Secret Room, dobra. To na żebraczku na pewno też trochę poddajemy i to było szybkie. <laughs> Mamy tu już bossa, ale jeszcze bym do niego nie szedł, po prostu bym poszukał Secret Room, znaczy Secret Room mam, ale po prostu bym poszukał jakiegoś żebraczka do wysadzenia, cokolwiek. Super, w sumie Super Secret Room może być. Będzie tutaj Super Secret, uwaga. Jest Super Secret, a w nim jeden Black Heart. Jak na złość, na piętrze, na którym najbardziej potrzebuję mieć y, szansę na Devil Room, żeby móc przejść dalej, to nic mi się nie będzie trafiać, nie? Jak się nie trafi Devil Room przy takiej szansy, szansie, to będę zły. Ale na szczęście jeszcze trafią mi karty z nich. Więc jest potencjalnie jeszcze szansa na to, że z tych kart po prostu... Że jedna z tych kart to będzie Judgment. Że widzę, że mam tutaj Boss Challenge Room, do którego na razie się niestety jeszcze nie przejdę. Mamy przemianę w Bookworma. Zajebiście. Dwie książki. Ta, ta książka tak szczerze mówiąc byłaby lepsza, ale i tak wolę chyba to. Mimo wszystko. Monster Manual jest jakieś takie po prostu śmieszniejsze. Nie no i bez kitu mi się nic nie trafi. Nic mi się nie trafi. Jak ten run się zakończy na sercu matki, to będę trochę zawiedziony. Nawet trochę bardzo. Chociaż chyba jakbym oddał mu H P temu żebraczkowi. Hmm. Nie no jebać, to idę już na matkę. Trudno po prostu się mówi. Mimo to, że próbowałem mi maksować, to gra ewidentnie nie chce, żebym mi maksował. O, żebraczek? Karta The Moon, bez sensu. Nie trafił się! No, widzowie, próbowałem. Cóż no. Zobaczmy sobie na szybko zakończenie i będę kończył już tą farsę, bo nie ukrywam, że jestem zły, że mi się to nie trafiło. Jestem nawet bardzo zły. No, Doktor Fetus odblokowany, spoko. No, zajebiście wyglądasz, Isaac. Cóż no. Udało się nam trochę zrobić, ale miałem nadzieję już na odblokowanie negatywu. Jestem bardzo niezadowolony. To, co się aktualnie tutaj wydarzyło, to było po prostu... To było żałosne, tak szczerze. A na spokojnie Iz- Izaakiem moglibyśmy już mieć yy, odblokowany jeszcze Dark Room. Może nie Dark Room, przepraszam, tylko Sheol.
Jestem niezadowolony, ale przynajmniej run był przyjemny. Cóż, a ja dziękuję wam za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, mówcie znajomym, którzy też lubią Isaaca, że- polecajcie, że istnieje taki idiotyczny i cringe'owy kanał jak mój. No cóż, ja tymczasem dziękuję za oglądanie i żegnam.